Ale czemu, kurczę? Mówię, że...
No, już.
Słupki Donka. Od czego donek zaczyna dzionek, gdy oczka otworzy na oścież? Bo nie tknie żarcia, gdy słupków poparcia nie ujrzy tak w karnawale, jak w poście. Kidawa Loren wie, co podpowie, zna alchemię cyfernych ich mocy. Słup jak pieczarka, wyrasta szparko, najszybciej w potrzebie, ba, w nocy. Ciasto na słupki musi mieć drożdże z jasno-pomrocznym spulchniaczem. Lud ciemny kupi, wierze biegunkę, ciut lepiej mieć niż zaparcie. Jest taka jedna, blondna heterka, co wie jak uwodzić i wzwodzić. Umie żonglować kropką nad słupkiem stokrotnie i o to wręcz chodzi. Wprawiony w fotel niejeden patriot nie musi unosić tłustego dupska. Wierzy jak głupiec, jak to wyborczej, przez kłaj do słupcy i słupska. Poparcie rosło jak Mount Everest, jak kabza sprytków z agencji. Trend się odwrócił, religią słupków nie da się dziś ni kręcić, ni święcić. A czemuż tak ważne są te słupeńki? Tu wręcz penitencjarnie zakraczę. Jak się skrzyżują, to wyjdzie krata. Nie szkocka, a sztumska raczej.